Cześć, siemanko, witajcie, ja jestem TheDawidGames i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Od Zera do Milionera. Jest ze mną dzisiaj Matikonix
Witam serdecznie.
oraz Kamilos, tam ciężko na misji gdzieś pracujący.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Gdzieś, gdzieś na zadupiu. Gdzieś sobie
Tak,
Co ty
kultywuję.
tam daleko na polu numer pięć sobie pracuję.
gadasz?
I tak, w dzisiejszym odcinku troszeczkę sobie pomulczujemy po sorgu. Zapraszam was na poprzedni odcineczek do Kamilosa, który se kupił pięknie ten nabytek. Ej, jakbyś mógł, to wyjdź mi, dziękuję.
No już się odpaliłem. Rozgrzałem.
Dziękować. E, I tak, w późniejszej części odcinka pojedziemy sobie też po nowy nabytek, więc na pewno oglądajcie do końca odcineczek.
Można odbierać jak coś tego.
E, jak?
Misję można odbierać.
O, to mogę odebrać sobie.
O, no i czekaj. To weź ty odbierz, Dawid.
O, tego Mati, podstawiłbyś mi tą przyczepę?
Już sobie odbiorę.
Jaką przyczepę?
No i je, jedenaście tysięcy wpadło na nasze konto.
No bo ja jadę kosić.
Ty byś kosił teraz?
No.
No.
Aha.
No, w Sorgo będzie kościół na misji.
To weź mi tą przyczepę.
Dobra.
To możesz mu podstawić.
To ja Steyera wezmę.
Tak, Mati sobie e, teraz po, troszeczkę pogrubue, pogruberuje na...
Znowu będę gruberowo se.
Ale nie ten, na sklepie jest ta.
Tak.
Tylko jest na sklepie.
Dobrze. A, dobra, ja myślałem, że tymi naszymi malutkimi.
E, dokładnie.
O Boże,
O Jezus.
No, no to
ciężarówkę! Największe maszyny jakie. Ja.
wracając, Mati se teraz y, będzie gruberował, jak przy, podwiezie Kamilosowi przyczepę.
Ciężarówką jadę, chłopie, a ja prawka nie mam.
A
Ty, ty żeby to nie odblokowanie zaraz.
to bardzo niedobrze. Dlaczego tak robisz?
Trzeba prawko zrobić. Za młody jesteś jeszcze.
Po polnik będę jeździł. Dobra, jedziemy. No.
Niedobrze bardzo. Ogólnie naprawdę fajnie to wygląda.
Dobra, jedziemy.
Dużo pola nam nie zostało, więc myślę, że szybko sobie to zrobimy i będziemy mogli sobie lecieć do następnej pracy. Bo pracy we wrześniu nas czeka teraz strasznie dużo, bo mamy jeszcze dużo prac.
Gdzie ty to pole? Właśnie do obrobienia pola i wszystko.
Yy, no, trzeba poobrabiać, żeby do następnych siewów przygotować.
O.
Pole numer trzydzieści.
I tak, mamy czterysta dziesięć tysięcy, dzisiaj nam ubędzie dwadzieścia pięć tysięcy, bo pojedziemy i mogę już wam zdradzić, pojedziemy i zakupimy sobie talerzówkę.
O kurde.
Ej, czemu mi wyłączyło tą maszynę? Bo jadę, jadę i mi wyłączyło nagle maszynę do mulczowania.
Ogólnie znowu będziemy na tym polu pracować, znaczy Kamilos będzie tym razem pracować na polu numer trzydzieści, czyli naszym ulubionym.
Tak. Podobało się, musimy... Podobało się tam nasza praca, więc będziemy tam często pewno uczęszczać.
Tak, sąsiad dużo usług chce. Ale ja...
Ale w ogóle fajnie na mapie, fajnie na mapie wygląda ciężarówka, jak jedziesz nią.
E, zboże będziemy mogli mu ukraść jak coś chyba. <laughs>
Ten już kraść będzie, dobrze.
Lepiej nie. A to pewno na zbiorach plonu to będziesz musiał te plony jechać odwieźć na sprzedaż.
Czy nie wiem, jak to działa.
Tak, tylko że tam jak się odwiezie, tam jest jakiś skup, na który trzeba to odwieźć i to tam trochę chyba zostaje i można jako samemu sprzedać i już dostaniesz kasę za to, tak jakby jakbyś sam to sprzedał.
No dobrze, no.
Ze silosów swoich.
O, to, to, to dobrze.
Jak będziemy mieli całą naczepę, to weźmiemy, sprzedamy jeden procent, tak jakby sąsiadowi, a dziewięćdziesiąt dziewięć procent dla siebie zawalimy.
Tam będą z dwie przyczepy albo więcej.
Dokładnie. A ty jedziesz tym największym kombajnem, to jest w mapie na tym? W grze?
Jo, no właśnie on jest duży.
Znaczy to jest kombajn odnośnie pojemności i mocy chyba największy, ale header m- nie ma największy. dwanaście metrów header ma.
Aha.
A największy ma John Deere trzynaście i siedem chyba.
Serio? To co? John Deere ma
Czy
Aha,
największy header?
czternaście.
okej.
Ja myślałem, że ten. No.
Rozumiem.
To nie jest jeszcze ten największy, bo to jest osiem T ideal, a jest jeszcze dziewięć T i dziesięć T.
Dobra, ja wracam, będę kultywował.
Aha, rozumiem.
A dziesięć T to nie ma nawet go farmingu, bo to jest bez kierownicy już.
Og- Ogólnie wczoraj na live żeśmy mówili, że dzisiaj powiemy, to jak panowie, co z tym maratonem? Robimy czy nie robimy?
Ta.
No tak jak mówiliśmy poza odcinkiem.
No, no.
Widzisz, jaki tu zestaw za tobą jedzie?
Gdzie? O, widzę właśnie. O, widzicie, takim Kamilos będzie pracował. No podejrzewam, że nie skończysz tego, więc będziemy
Mati
Nie ma szans,
to kończyć jeszcze.
przyjedzie naszym kombajnem i pomoże.
weź. Ja w
<laughs> To tak jak ja
Przyjeżdżaj.
sumie nasz, nasz kombajn jest taki malutki, to może coś tam by zrobił.
wtedy trz- No, no w sensie nasz kombajn jest teoretycznie tak dwa i pół mniejszy razy od niego, bo ma około pięciu metrów.
Mhm.
No, więc maraton będzie odcinków, zaczynamy od mojego, więc
Może ja to powiem, dobra?
sześć, nie pięć.
no to możesz mówić.
Bo ja już mniej więcej wiem, jak to ten e, mówić. To dzisiaj właśnie zaczynamy tak jakby ten maraton Dawida i maraton będzie trwał przez sześć dni e, i wypada, i zrobiliśmy tak, żeby wypadało do każdego po dwa odcinki na kanał. Także dzisiaj właśnie jest tak jakby pierwszy odcinek.
Mhm.
E, jutro będzie u mnie kolejny, no i oczywiście e, za dwa dni będzie u Kamilosa i później znowu Dawida i tak właśnie do niedzieli, nie? E, właśnie, także mam nadzieję, że taki maratonik wam się spodoba.
Dokładnie. Bo teraz my mamy ferie, więc y, stwierdziliśmy, że zrobimy, a
E, no.
A czy my we dwóch mamy?
później już...
Mati nie ma.
No. Ale Mati ma na tyle ogarniętą szkołę, że może to robić.
Trudno.
Ta, czas ma jeszcze.
Tak.
Ostatni rok w miarę.
Później... No, to on tak.
Ma taki czas.
Ja zawsze mam czas.
Hmm. No nie wiem, czy jak będziesz w ósmej klasie, czy będziesz tak miał czas.
<laughs> No, też tak sądzę.
To jest tak zawalone w tej ósmej klasie.
Tak jak ja też na live'ie mówiłem, że jeszcze podejrzewam, że styczeń to może trochę jeszcze lutego będą odcinki live'y trochę częściej, ale później to już będzie trochę mniej. Bo będzie też trzeba się do szkoły trochę przygotować, bo to ósma klasa, więc dlatego.
Egzaminy.
Dokładnie. Żeby to przynajmniej dobrze jakoś poszło.
Yy.
Bo to jest takie, no trochę nie, że
A ty mówiłeś, że to talerzówkę kupujemy, nie?
tak, talerzówkę będziemy kupywać.
Dzisiaj. Tą czterometrową Porsche.
Ma, nie wiem, czy pojadę sobie teraz i kupię, czy dopiero jak trochę pogruberuję.
Bo co ty, ty, ty teraz dokończysz to i co będziesz chciał jeszcze robić?
I trochę chcę pogruberować, no i tą talerzówką porobić.
A gdzie będziesz gru-, po tym chyba co, co ten, gruberować.
Po tych chwastach tą talerzówką.
No wiem, ale gruberować to... Bo ja te pole skończę zaraz.
No na tym polu, co, na tym polu, co ty robisz. A mi tu zostały cztery przejazdy.
A mi też zostało cztery.
Nie, to by więc.
A nie, jednak dobra, jednak zostało mi dużo. Ja, że, że...
No.
Bo nie, bo tak, tak jakby są na tym polu te, no.
Chłop się pomylił.
<chuckles> Ale nie,
<chuckles>
No, zgadza się.
bo to tak wyglądało właśnie, bo w tym miejscu, gdzie ten, to już wyglądało, jakby to była trawa, to przecież są takie, ten, one są tak gęsto, że ok.
No te chwasty to są. No, no bo tam jest akurat taki kawałek, którym jest mega gęsto.
O, i tutaj się jeszcze zwałuje, będzie można siać. Tak?
No i musimy też pamiętać, że musimy po każdym siewie wałować.
No.
Bo to dużo, no to niby pięć procent, no ale to jest zawsze coś, jak na początku, jak się
Właśnie.
Mhm.
rozwijamy.
No właśnie.
Więc o takich rzeczach, kurde, trzeba cofnąć, bo lekkiego.
Ale mi tu długo zejdzie to koszenie. Matko.
Ale to przynajmniej jeszcze będzie na odcinek u Matiego.
Właśnie wziął sobie.
Ktoś będzie mógł to robić.
Ja mogę robić to dalej.
Ja, ja ogólnie nie wiem, co będę u siebie na odcinku robił, ale jeszcze. Znaczy tu dalej będą te prace tutaj jesienne, ale co dokładnie to
No.
Na jaki skup to trzeba wywieźć? Jestem ciekawy.
jakieś siewy czy coś? Nie wiem.
No siewy to na pewno, nie wiem, teraz to chyba rzepak tylko.
No chyba, że przewiję, nie wiem.
Można siać.
Zobaczymy.
Albo będziemy przewijać, zobaczymy. O kurczę. Dobra, zgasł mi na chwilę traktor.
No
Wiecie, gdzie jest sklep jakiś rolniczy D S A, y, coś tego?
Dobra, mi został i...
Tamtego?
Nie, ja się nie orientuję. Mi został ostatni przejazd, więc robię go i będę mógł się z tobą, Mati, zamienić.
dobrze.
Chwilę sobie pod... Yy, pogruberuję. A później oddam...
No gruberowanie fajna sprawa. Ja już kolejny odcinek gruberuję, bo Kamilosa zawsze, ten ostatnio robiłem. Gruberowanie.
O. No, bo gruberowanie fajna sprawa, trochę pogruberujemy, oddamy później Matiemu i pojedziemy sobie naszym masejkiem po talerzówkę nową.
Hmm. Ogólnie to po, pod odcinkiem ostatnio Kamilosa się trochę y, po komentarzach tak y, ten widzę, że żeście się wkur-, y, znaczy ten wkurzyli.
<laughs>
No, już tego nieładnie tak.
Eee, wkurzyli się. Te cicho tam, bo to ciebie dotyczy.
Możesz się wypowiedzieć, ale
Y,
Dobrze.
oddaj traktor.
a dobra, to masz już.
Już jestem, dziękować.
Wkurzyli się, bo mi, y, ten, bo Kamilos ogólnie zmienił program. Znaczy tam Kamilos przeprosił w komentarzach, ale tutaj właśnie powiem. Y, Kamil, teraz już cicho mu siedzi, nie?
Możesz powiedzieć.
Już, już cicho.
No mów, mów tego tamtego, mów. Gadaj.
Łe.
I, i bo po prostu miał... Znaczy to ciebie dotyczy, czy nie wiem czemu ja to mówię, ale dobra, już powiem ja.
O, bo ty chcesz. <chuckles>
<chuckles> Ja chcę. Ja mówię co pisali po prostu, nie?
Hm. On co chce, to mówi i tyle.
Hehe.
No. Więc no całego tego pola raczej ja nie będę robił jeszcze troszeczkę, naprawdę, bo ten gruber mi się tak podoba wizualnie.
Dobra. Ty to ja będę wałował już.
Teo, bo ja nie wiem, gdzie jest ten, gdzie to trzeba to zboże wywieźć.
Możesz zacząć.
Jakie?
Ale w sensie nie, nie wiesz jak dojechać, czy nie wiesz w ogóle gdzie jest
A.
W ogóle gdzie to jest?
skup?
Czekaj.
A to chyba na mapie się pojawi, nie?
Aha.
Jak, jak wyładujesz.
To jest y, sklep l- rolniczy, pokaż, y, oznacz miejsce.
Mi się wydaje, że to powinieneś mieć jak... Nie wiem.
Kliknąłem oznacz miejsce i nie bardzo.
Ja jeszcze, ja jeszcze nie robiłem misji na koszenie zboża.
Oznacz miejsce. Ja tam nie widzę, że coś
To nie wiem.
Sklep, sklep rolniczy, no właśnie ja też nic nie widzę, ja, ja w gos-, ja w gospie, nie, halo.
migał.
Jestem w gospie? Jest.
Dobra, tu cofniemy, to poprawimy.
Mam kierownika czy nie? Mam. Ja nie
Masz
Zaraz zobaczę,
widzę.
chyba.
czy masz.
Ja nie wiem nawet, czy masz.
Zaraz ci powiem, czy masz.
Co to jest?
A jakby nie miał, to by misji nie przyjął chyba. Czy to ty, Dawid, przyjąłeś mu?
Nie ja. A to mam wtedy.
Nie, on se sam przyjął. E, obydwoje macie.
Ale gdzie to jest? Piekarnia tu jest.
Ja ci pomogę szukać już. E, czego szukasz? Nazwy?
Sklep rolniczy, czekaj, już ci powiem. Y, Le Yardi des Farmes. Farmes, coś tego, tamtego, takiego.
Te wały mają sześć i cztery, dobra.
Pie czekaj, piekar... piekarnia.
Weź to se oznacz i mo-, możliwe, że ci się pojawi. Bo mi się to nie pojawia.
Czekaj, ja... Ja tu dojadę do końca i ci pomogę, bo tylko nie chcę tutaj przez drogę prze...
Mm. Kurde.
przegruberować.
Mati, żeby tu było szybciej, to byś nam podstawił jeszcze tu naszą tą dużą przyczepę mi.
Po co?
A jak to oznaczyć to miejsce?
No po prostu jak wchodzisz w ceny, to klikasz se na to i oznacz, oznacz
Masz ciężarówka, nie wystarczy ci?
Mam!
miejsce.
Znalazłem! Sklep rolniczy, lewy górny róg, taka, taki wykrzyknik.
Gdzie to jest? A to!
Masz. No.
A, bo to teraz wykrzyknikiem jest oznaczone, dobra. Jak będzie.
Dobra, to my sobie dalej tutaj już gruberujemy. Teraz wjechaliśmy w ten największy, yy, te największe chwasty. Ale naprawdę animacje, animacje tego grubera są kozackie.
<laughs> Tyle ich wywaliło, że szokasz. Ale naprawdę.
Mi się bardzo.
Ogólnie żeśmy się mega zdziwili, jak tyle chwastów, bo ja pierwszy raz widziałem, że normalnie jakby siewnikiem przejechał, naprawdę.
No.
Dokładnie.
Ale w tamtym farmingu też tak chyba było.
Nie było właśnie tak, przynajmniej sobie nie przypominam, żeby aż tak wystarczyły.
Ja ogólnie w tamtym farmingu to nie grałem na chwastach, bo mi się nie podobało zawsze, jak się opryska w zbożu, to zostają te brązowe.
No i tu też tak jest.
No.
No mogli to właśnie zmienić.
Niestety tego nie poprawili.
Zresztą ja to już mówiłem tyle razy, że na odcinkach.
Mogli... To co mają zmieniać, to nie zmieniają.
No.
Tak zawsze jest.
Nie wiem po co ja poprzeczniaka robię, jak ty jeszcze nie skończył, ale dobra. Bo ja wa-, no wałuję mu, przecież mówiłem, że wałuję.
A co ty właściwie teraz, Mati, robisz? A, dobra. Nie, nie zrozumiałem.
Tylko mi się widzę G P S znowu chyba... O dobra, jednak działa.
Ale ten kombajn jest jakiś, ten sąsiad go już ma chyba od kilkudziesięciu lat.
No chłopie, jak on na tym polu co chwilę sieje
Ale co?
pięćdziesiąt jeden motogodzin ma.
sorgo chyba.
O, to...
Ej, czy ty czasami ten sąsiad drugi raz nie miał sorga na po drugi sezon w
No jak...
No tak, miał drugi raz, bo ty, to jest chyba nawet to, co ty żeś pryskał.
sensie? No tak.
No tak, to jest to samo pole. Ale i to sorgo chyba to samo
Nie wiem, czemu mi się wydaje,
To
też.
ale że tak jakby...
samo sorgo nawet to jest.
Że sezon temu, że też sorgo było.
Możliwe.
Że tak po...
Nie, w tym sezonie było, to teraz żeś pryskał, wcześniej jęczmień chyba.
Nie, w sensie raz jak żeś pryskał, czy tam nawóz, to był rzepak.
Aha, dobra.
No, to pierwszy
Czy coś takiego.
Nie wiem, musiałem przypomnieć.
raz, to teraz żeś...
To się zgadza właśnie, że tam był rzepak.
Dobra, ja mam...
Tego Mati, podstawisz mi naszą przyczepę tu, bo tego będzie dużo tutaj.
Ciężarówka mu nie wystarczy, dobrze.
O, chcesz jeździć w jedną i w drugą ciągle?
Ja mam trzynaście minut odcinka.
Bo ja jeździł nie będę.
No czemu nie?
No to jak chcesz to.
Ja tutaj zrobię sobie jeszcze takie dwie trzy minutki i wezmę se Masseya i pojadę po talerzówkę.
Ciężarówką się fajnie jeździ.
A ty wziąłeś Masseya do tego, myślałem, że Steyera weźmiesz.
Nie, ja Masaja lubię.
A, bo ja Masseya będę potrzeb-, Masseya będę potrzebował do talerzówki.
<laughs> Steyera nie.
Będzie trzeba przepiąć, bo ty, Steyr to chyba nie da se rady z nią.
Steyera to już na złom oddałem.
Hm.
Naj-, najpierw trzeba się Valtry pozbyć.
Będzie już złomował.
O właśnie, to napiszcie, bo my też już niedługo będziemy kupywać nowy ciągnik po przebudowie i czy właśnie jaki ciągnik czy sprzedajemy, bo na pewno, czy, czy nie będziemy sprzedawać, bo my też myśleliśmy, że Steyera zostawimy po prostu do zwierząt na przyszłość.
No.
E, ale też no, nie wiem, no myśleliśmy na Valtro na początku.
Według mnie powinny być, e, powinny być trzy ciągniki normalnie co w polu i tak dalej, a jeden ciągnik, który jest na gospie
Mhm.
No, to by wychodziło, że nie sprzedajemy żadnego chyba.
tylko. Według mnie.
No.
Ja, tylko że dokupimy.
Tak.
No.
Więc jeszcze Valtra i Steyr na, trochę z nami pewnie zostanie.
No, bo Masaja to kurde do końca serii zostawimy.
On zostaje.
Massey musi zostać.
<laughs>
Massey musi zostać całą serię.
No. Ale
Tylko
Szkoda, że ja...
nie wiem.
możemy go później wymienić na tego mocniejszego z modów.
Ale wygląda tak samo?
Tak, tylko on ma sto dziewięćdziesiąt koni. To jest, ten jest trzydzieści sześć siedemdziesiąt, a tamten z modów jest trzydzieści sześć yy, dziewięćdziesiąt. On ma sto dziewięćdziesiąt koni,
Aha, no rozumiem.
Bo naprawdę, nawet tak pisaliście, żeby jakiś ciągnik jeden z tych, co mamy, żeby zostawić po prostu do końca serii, żeby mieć takie ten.
ale to jest ten sam.
Według mnie Masy, bo Masy każdy z nas bardzo go lubi.
No Ma Masaja najbardziej wszyscy lubimy, więc Masaj zostanie.
Mhm. No bo najładniej został zrobiony chyba.
No.
No w ogóle, no Masaja lubimy, jak wiecie, także.
Najładniej, no.
Mhm.
A może jednak całe to pole dokończę, bo mam już piętnaście minut odcinka.
Co?
To do...
Już masz piętnaście minut?
No. No, do... teraz piętnaście wskoczyło.
O kurde. Ale czas szybko leci.
Bardzo. Ja, jednak jak się nagrywa, to jest jeszcze szybciej.
Ja myślałem, że dziesięć dopiero, albo nie wiem.
Jak ja przez cały odcinek nie zrobię tego kawałka malutkiego nawet. Jezu.
O matko.
Ja nie mogę.
No to nie fajnie.
Tego nie zrobię.
Ale no, mieliśmy brać takie duże misje, że będziemy robić kilka odcinków, jedną misję taką dużo i wzięliśmy.
No i tak będzie, tak będziemy
No.
Bo to najfajniej tak.
właśnie robić sobie.
Będzie informować na bieżąco i tyle.
Dokładnie.
Jak będzie trzeba.
O, teraz sobie tu pojadę, tak.
Czy ja idę zaraz do ciebie zobaczyć, jak, ty, jak ci tam idzie to. Albo dawaj Kamilos może się zaraz zamienił.
Do kogo?
Bo ja też bym pokosił. Czy będzie...
Ja mogę kosić. A u mnie na odcinku i tak będziesz kosił przecież.
Jeszcze będziesz miał...
Bo to będziemy tyle kosić, że to będziemy przez pięć odcinków
A. No to pe...
To,
kosić.
Bo to...
to ja będę mógł kosić u Matiego na odcinku.
Nie no, pięć to nie.
Mhm.
No, bo ta misja pewnie...
A ogólnie kosisz tam na sieczkę czy na słomę?
Tą misję znowu będzie trzy odcinki robić.
Na sieczkę sorga nie da się chyba na słomę.
Nie ma, nie ma słomy jeszcze, sorry.
A, bo zapomniałem, tam jest sorgo.
A naprawdę fajnie to idzie.
Jakby była słoma, to już byśmy mieli z dwieście pięćdziesiąt ton słomy. <laughs> Byśmy zebrali już.
No, to się zgadza.
Tu z tego pola by było i mega dużo tej słomy.
O Boże, tamto tej słomy było, nie wiem.
pięćset na pewno.
Co ty gadasz?
A ogólnie to jest najgorsze, a, a jak zbiera się znajdźkę, to piszę, ile jeszcze znajdziek zostało.
pięćset, tysiąc.
Ta.
Nie.
A to będę musiał sobie zobaczyć,
A, no.
Piszę.
żeby ile nam jeszcze zostało.
Piszę. Jeszcze tam z, chyba z dziesięć mi się wydaje.
Nie!
Czyli jeszcze około pół miliona.
Jakie dziesięć? Wszystkich znajdziek jest dwadzieścia. Dzisiaj mamy odcinek dziewiąty. jedenaście znajdziek jeszcze nam zostanie, także...
A ty, a no, bo ten
O, no to.
W każdym odcinku po jednym.
Kamilos nadrobił tą jedną.
Co prawda tam zrobiłem jedną gapę i żebym nie zabrał, ale to Kamilos
A.
Ale to Kamilos nadrobił,
dwie naraz zabrał.
To ja zebrałem.
tak.
Właśnie. Także...
Ale czas szybko leci, bo dopiero co mówiłem piętnaście, już jest osiemnaście.
No.
No to ja na odcinku skoszę ten kawałeczek mały.
O, no to przynajmniej zostawisz nam ten duży na prostą.
U siebie prawdopodobnie będę robił wałowanie, myślę.
I u ciebie na siewy już chyba będzie można jakieś zacząć.
Siewy też będę robił. No u mnie takie właśnie też prace ten jesienne, nie? Siewy i takie.
To u Kamilosa może wtedy przypadną te opryski nawozy.
Mhm.
Nie wiem, zobaczymy.
Coś w tym stylu.
Bo jak, ale, y, siewy teraz będziecie robić, tak?
No Mati, bo ja nie.
No, będzie siewy.
A, no to...
Tylko że Mati pewno wszystkich pól nie zrobi, więc ty będziesz mógł też mieć.
To czego, Mati, robisz siewy?
Co?
Cie-, czego siewy robisz? Bo ja mogę na przykład soi zrobić.
No nie wiem, no ja myślałem, że ten.
Rzepaku.
Bo jeszcze w sumie nie ustaliliśmy dokładnie, co gdzie będzie.
Że rzepak byśmy.
No to ja mogę
Jakie uprawy.
Właśnie.
soję wtedy siać.
Ja bym na tym największym...
Bo mamy trzy pola.
Ja bym teraz...
Tylko ja nie wiem, czy ta misja nam nie przypadnie wtedy.
Jak co?
I jak my przewiniamy, przewiniemy do wiosny.
Właśnie, to jest takie też.
A to ją skończymy najwyżej przed moim odcinkiem już.
No właśnie. No, w sensie no u Matiego na pewno skończymy. W sensie nie, no skończyć tej misji chyba nie skończymy.
Nie skończycie u mnie tej... Jak masz ile? dwadzieścia minut już odcinka?
Chyba że we dwóch wtedy... Chyba że we dwóch chyba wtedy pojedziemy na kombajny dwa.
No tym naszym jeden na...
Czy no ten nasz nie jest jakiś mega mały? Czekaj.
No.
No sześć metrów header ma.
dwadzieścia procent zrobiłeś.
No to ma dwa ra-, y, połowę tego headera ma, bo tam nasz ma sześć, a ten ma dwanaście chyba.
No to jak teraz ty zrobisz ten mały i zostanie same długie kawałki, to to będzie szybko ubywało.
Hmm. Tylko że to sypie bardzo, bo ja już wysypałem dwa zbiorniki z, po siedemdziesiąt procent, już mam osiemdziesiąt procent znowu.
Więc to może zdążymy. A, i to jeszcze będzie trzeba jeździć z wywozem.
No. Ale to jak, jak będziemy we trzech, to, to będzie szybko.
A to jeszcze nasze przyczepy trzeba dostawić.
To pójdzie.
Dobra, mi został ostatni przejazd. I jadę kupić tą talerzówkę. I porobię sobie kawałek i pojadę po znajdźkę. I będzie koniec.
Więc jechać Waltrą po talerzówkę czy Masejem?
Te, Mati, możesz tu przyjść na chwilę?
Nie wiem. Walter powiedz, bo już, już mnie tu ten...
A dobra, to Waltra odczepię i...
Mati, możesz tu przyjść, czy nie?
No, miałem przyjść, to mogę przyjść.
Chodź tu do mnie i podjedź mi tym tirem.
Dobra.
Tirem po polu? Naprawdę.
No, przecież jeżdżą.
Jest do...
A, to ob-, oby suło było. A ty ten kawałek
A,
dwanaście ton mam w
dopiero.
fajnie!
zbiorniku.
Ty, mówimy sucha, a tutaj deszcz zapowiadany. Hm.
No ale on dopiero będzie w okolicach czternastej piętnastej, za dwie godziny.
O! Bo już mam dwanaście i pół ton w zbior-, w zbiorniku.
Ty, ale w sumie rzeczywiście Dawid w sumie ma trochę rację, bo to po sorku takim wysokim. No nie no.
Aha, ja się dziwię, dlaczego ten zbiornik ma dwanaście i pół tony, a to jest ten mniejszy ideal. Bo ten największy zbiornik to ma siedemnaście ton.
siedemnaście.
Aha, no właśnie.
Dziwię, czego on...
Dobra, ja skończyłem, wracam sobie na gospo tym i jedziemy sobie po talerzówkę.
Ale maszyneria. Ja.
Naszą tutaj zakupimy.
Ty dwadzieścia ton. Ty so, jak weźmiemy dwie tony, to się sąsiad nie skapnie.
A ogólnie po talerz... po talerzówce można siać, czy nie?
Nie wiem.
Tak.
To dobrze.
Znaczy, talerzówka jest bardziej na takie w ściernisku, ale no w sumie też można. Bo ty będziesz robić te pole, które będziesz robić?
Z chwastami.
No.
To jest, no.
Ale nie, no jeszcze chyba wałować będzie, bo
W
Ale
ten.
sensie...
sypie, już.
No chyba tak.
Mi się wydaje, że tak.
Dobra.
Dobra, to ja sobie dalej wałować będę.
Ja tutaj zostawiam. Odczepiamy i szybko uciekamy sobie na sklep, żeby zakupić naszą talerzówkę.
Dawid pewnie dwieście na godzinę poleciał.
Ach.
Nie.
A, bo ty ciągnikiem jedziesz, dobra.
E.
A czym ma jechać? Samochodem? Po talerzówkę? A nie, po
Nie.
Ej.
znaczkę ty jedziesz.
Nie, ja jadę po talerzówkę teraz.
A.
Ej, czemu ten ciągnik nie chce jechać szybciej niż trzydzieści pięć?
Nie wiem.
A on może jechać czterdzieści dwa.
Który Waltra? Nie wiem.
No.
A biegi?
To musisz...
No biegi mam na najwyższym. Na H, na H cztery.
Na pewno?
No M K jest niższa, no.
To nie wiem.
Może przez to, że już jest trochę uszkodzony.
Nie.
Nie, wątpię.
Wiesz dlaczego?
Obciążenie może ma jakieś czy coś.
Nie, nie, nie.
Nie ma
Bo
Dlaczego?
obciążenia?
mówiliśmy, że go sprzedamy niedługo.
Ech.
Już nie chcę pracować.
A. Nie dojedzie teraz do sklepu nawet.
Tak, bo on myśli, że na domu jedziesz go oddać.
Ale ty, Dawid, ostatnio też miałeś taki problem, że jakiś ciągnik ci nie chciał w ogóle jechać. y, Steyr chyba.
No. Nie wiem dlaczego.
Z tymi biegami chyba, nie wiem. Mi się wydaje, że to przez biegi.
Dobra. Y, jest tutaj gdzieś sklep, jest, dobra. Idziemy sobie, podejdziemy do sklepu i kupujemy naszą talerzówkę.
Kurde, trochę kamieni jest takich dużych.
Tą czterometrową Horscha.
A.
No, taką ten.
Po tej
Dobra, kup.
Ja...
trzymetrowej nie ma już sensu chyba.
No.
Dobra.
Jest w ogóle trzymetrowa? Jest. Dwie nawet. Nie, jedna. Jest
Jedna jest, co ty
Teraz
fajna.
myślałeś?
cofnijmy.
O, podczepiona.
No przywoź ten sprzęcior, bo ja chcę zobaczyć.
A to się składa nawet. Wow.
No.
Czy ja mam ją na M-Creeku i ona ogólnie fajna jest.
Mhm.
Także...
Nie wiem, pojedziemy sto trzydzieści pięć na godzinę, bo on szybciej nie chce jechać. Tyle nam wystarczy, jak pojedziemy.
Smutna Valtra.
<chuckles>
Tak. Ale ogólnie Valtra w środku nawet jest ładna. Nie jest jakaś zła.
No w środku, a na zewnątrz to...
No ogólnie na zewnątrz bardziej mi się podoba Steyr niż Valtra, ale w środku Valtra.
<laughs> A Massey to się wszędzie podoba.
Tak. Do, dokładnie.
Najbardziej od przodu.
Dokładnie mówisz.
<chuckles>
Tak.
Z tego jest coś?
No ty już się zamknij.
<laughs> No, <laughs> dobra. Ja se tu wjeżdżam od tej strony.
A jaki pocisk.
<chuckles>
Ogólnie to teoretycznie byśmy mogli pojeździć ciągnikami po tych chwastach i one by znikły.
No tak, ale już to zwał. Czekaj, ja idę zobaczyć.
Trzy dni by... A bo ja bym wziął... Ja... Największy ciągnik byśmy wzię... wzięli z potrójnymi kołami. Chyba jest taki. Co można dać
Dobra.
Ej, Massey by pasował z tym idealnie, nie?
potrójne.
Massey najlepiej. Ale dobra, już rób tym.
Tego Versatile'a byśmy wzięli.
Ale nie, y, trzeba będzie jeszcze widzę zmulczować po tym, bo kamienie dalej są.
Po Steigera.
Nie zmulczować, tylko zwałować.
Znaczy wałować, sorry. No.
No, więc ja zrobię sobie tak z trzy cztery przejazdy, bo mam dwadzieścia dwie minuty. Może nawet dwa przejazdy i pojadę tylko po znajdźkę i...
To już poznać to pobiegniesz, już nie jedź może.
No to po... Ale w sumie ona jest na prostej. Ale mogę poobiec.
A.
Ona jest całe...
Boże, Dawid będzie gazował pick-upa.
<laughs>
O nie.
Teo Mati, bo zaraz znowu musisz do mnie tutaj podjechać, bo jestem po drugiej stronie pola.
Dobrze, z miłą przyjemnością ciężarówką sobie pojeżdżę.
No dawaj, już tutaj możesz gazować.
Ale w ogóle po jak się e, przejedzie po
Co ja dokończę?
No nie dokończysz, bo już mam osiemdziesiąt procent.
grub... po gruberze, e, jak się przejedzie talerzówką, to tekstura jest bardzo ładna.
Jeszcze? Miałem jeden przejazd.
Tak fajnie
Mhm.
No taka fajna, fajna.
zagęszczone. No, więc...
Właśnie ja liczyłem na to, jak robili tego farminga, że z-, będzie inna tekstura po kultywowaniu,
No bo na
No, to jest akurat tak.
a, a ten.
dziewiętnastki taki mod był, że mm, dawało ci teksturę po talerzowaniu.
No właśnie.
Tak. Ten variable coś tam.
Mhm.
Chyba się nazywało.
O, ogólnie,
No, to ja jadę sobie trzeci przejazd i biorę samochód i jedziemy.
ogólnie chłopaki czterdzieści jeden pole już jest, y, gotowe do zasiewu, więc prawdopodobnie u siebie będę je siał.
Dobrze, ja czekam tutaj na przyczepę.
Ej, to... Dobrze, już dokończam, już jedę.
A już mam osiemdziesiąt pięć procent.
Dobra. Ja tutaj dojeżdżam, mam zrobione...
O, tu jakiś mijak jest.
Łe.
Dobra, trudno.
Mam całe to, nie całe, tylko kawałek pola zrobionego.
Ej, to co siejemy na tym polu, co żebym teraz wałował?
Na pewno nie rzepak, bo rzepak już tam był.
Nie, tam był jęczmień.
Yy, jęczmień, sorry.
Nie wiem, ja, ja
Czemu ja tego nie...
To rzepak możemy tam.
myślałem, że jeszcze, że... Bo soję myślę, że też zasiałem jedno pole, bo pisali, żeby soję siać.
Stoję po sorgu, ja bym zasiał.
No ja też. Żeby tu zastosować jakiś ten, ten, no, płodozmian.
Płodozmian.
Nie, ten jedzie tamtędy, Jezus, naokoło, zamiast się cofnąć.
Dobra. A ja...
Dobra, nie drzyj się, bo zaraz sam będziesz podjeździał.
<laughs> Ja... Dobra, ja już jestem w miarę blisko, bo ta znajdźka jest, o ile ja ją dokładnie pamiętam.
Boże, pięćdziesiąt na godzinę po ściernisku jadę.
Ło! To było gdzieś w tych okolicach ta znajdźka.
Czekaj, ja już tu stoję, podjedzie, a ja idę do Dawida. Gdzie ty, Dawid, jesteś, powiedz mi? Ło.
Ja jestem koło zamku, będę.
Yy, ty gdzie? O, samochodem jedzie.
Nie kurde, z buta
Ale...
O ile...
bych biegł, tak? Jak ty... <gasps>
O ile dobrze to pamiętam, tak, wiem gdzie.
Ale mnie zarzuciło!
A, tu chcesz jechać, tu ten. Tu jest jakaś gdzieś to. Tu jest jedna koło tych ławeczek.
Tak.
Tu, no.
Łe! Dobra, podjadę tak.
Nie wjeżdżaj tu, bo się nie da.
No, no i tutaj jest znajdźka nasza, która to będzie R. To będzie jeszcze tylko jedenaście sztuk.
Jak podjechał.
No, więc co, takim akcentem,
To ci się nie podoba?
<laughs> Dobrze już.
a idę jeszcze zobaczyć do chłopaków, ale to już się przebiegnę, bo chcę zobaczyć, czym oni...
No chodź tu, bo taka maszyneria ich chyba nie pokazywałeś nawet. Czekaj, mogłem lepiej podjechać, masz rację.
Gdzie to, gdzie oni są tu.
Jezus, wysypało się.
Bo dawać poworki.
O!
Poworki.
Dobra.
Ale tutaj sprzęt. No to tak, takim akcentem ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Yy, zapraszam do następny odcinek do Matiego. I co, trzymajcie się, cześć!
Siema.
Siema.